Ten, nine, eight.
Siema, ja jestem Burek, a dziś pokażę wam, jak dodać kasę do Farming Simulator. Wchodzimy w Start, moje dokumenty, My Games, Farming Simulator. Wybieramy save, na którym chcemy dodać kasę. Tutaj otwieramy taki plik, przez notatnik go otwieramy. Tutaj szukamy takiego czegoś jak money. Tutaj wpisujemy liczbę. Jeśli wpiszemy mniej niż dwanaście dziewiątek, to kasa, to będziemy mieli wtedy liczbę na przykład dziewięć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A jeśli wpiszemy więcej niż jedenaście, niż dwanaście, to wtedy będziemy mieli jeden złoty, czyli nieskończoność pieniędzy. Dajemy zapisz i zamykamy. Wchodzimy w Farming Simulator. Wybieramy kariera. Tutaj wybieramy save, który, da, który wpisaliśmy. Tak jak mówię, mamy na nim tylko jeden złoty, ponieważ wpisaliśmy więcej niż dwanaście cyf-, cyfer. Teraz pokażę wam, jak działa dodawanie kasy. Wchodzimy do sklepu na P. Tu mamy jeden złoty. Dajemy najdroższy traktor. Kupujemy. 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 I kasa nam nie ubywa. Tak działa dodawanie pieniędzy. Dziękuję za obejrzenie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Na razie.